Dlaczego? Ja kurwa na razie pominę fakty, wiesz które. Dlaczego kurwa przynajmniej nie mogłeś sobie tego jebanego gaming rooma zrobić w innym pokoju niż swojego trenera?
Co ty pierdolisz, śmieciu jebany?
<laughs> Masz kurwa, ale czemu śmieciu?
Po pierwsze, bo jesteś jebanym śmieciem i pierdolisz głupoty, kurwa.
Przecież to jest fakt.
Jaki fakt? Że co, kurwa?
No, zrobiłeś w pokoju trenera gaming room.
W jakim pokoju trenera, debilu jebany?
Byłego trenera.
Nie, to nie był pokój trenera i dom też nie był trenera, tylko dom jest, kurwa, Ani, ty śmieciu jebany.
No, a tam nie było trenera?
Więc co pierdolisz, kurwa? To, że on tam mieszkał, kurwa, wcześniej, to nic nie znaczy.
I zrobiłeś w jego pokoju kurwa gaming room.
To nie był jego pokój, kurwa.
To co to tam było?
To był, kurwa, jakiś schowek na coś.
Jak schowek, kurwa?
No tak, schowek!
To jest zajebiście profesjonalny gaming room.
No bo, kurwa, sam go zrobiłem, debilu jebany i to... Kurwa!
Ha!
O kurwa, o kurwa, o
Dawaj, kurwa.
Dawaj go, kurwę!
kurwa.
Co kurwo?
Dawaj go, kurwę, jebany!
Dobra, ej, mam pomysł. Walczymy o Anię z Zielonego Wzgórza. Jak rycerze.
Tak, kurwa.
Jak rycerze.
Śmieciu jebany. Śmieciu jebany.
Dawaj, jak rycerze.
Śmieciu jebany.
Jak rycerze.
Jesteś rozjebany już, kurwa, zobacz.
Walczymy o Anię z Zielonego Wzgórza, dawaj.
Jesteś rozjebany.
Kto wygra, ten poślubi Anię.
Weź mi to zapnij, kurwa.
<laughs> Dawaj.